Na film zaprasza Wojewódzki Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Olsztynie.
To ekologiczne hasło przedstawią. Same papierowe śmieci? Jaki kolor? Brawo! A jak mamy plastik na przykład, plastikową butelkę, to do żółtego. A jak mamy coś szklanego, szklaną butelkę, to do zielonego. Oczywiście, pięknie przygotowane szkoły. Witamy Was w Filharmonii Warmińsko-Mazurskiej i jest kolejne hasło ekologiczne. dwadzieścia dwa, szkoła numer dwadzieścia dwa, też nie mieliście daleko. Na piechotę czy autokarem przyjechaliście? Oczywiście, ekologicznie można przywędrować. Słuchamy hasła.
Ekologia ważna sprawa, chrońmy ziemię, to podstawa.
No i brawo! Piękne ekologiczne hasła wznosimy tutaj, bo dzisiaj z muzyką o ekologii. Jakie to szkoły do nas dochodzą? Dziewiętnastka z Olsztyna, witamy.
dwadzieścia pięć!
I dwadzieścia pięć, czyli nowinki olsztyńskie. I jaka jeszcze szkoła? Zapraszamy wszystkie szkoły, które do nas dołączają. Przede wszystkim do zrzucania tych śmieciów wstrętów do kontenerów, ale również pani od przyrody opowiada, szkoła, możemy ją poznać. Zapraszam tych, którzy mają hasło ekologiczne. Można to hasło tutaj wygłosić przed nami na schodach Filharmonii. Hasło wykrzyczeć. Proszę bardzo, hasło jest nawet na transparencie. Śpiewające hasło szkoły numer dwadzieścia pięć.
Raz, dwa, trzy.
Bo ziemia to wyspa, to wyspa zielona wśród innych dalekich planet. To dom jest dla ludzi, dla ludzi i zwierząt, więc musi być bardzo zadbany.
Szkoła numer dwadzieścia pięć i śpiewające hasło.
Pytanie, czy ten pomysł, żeby ekologii uczyć się również poza szkołą, dobry?
Zawsze najlepszy pomysł, żeby wszędzie, gdzie tylko się da, uczyć dzieci o ekologii, o ochronie środowiska.
A czy w szkole te zajęcia również są takie praktyczne, czy raczej to jest teoria i one muszą w domu same segregować, żeby załapać?
Dzieciaczki, czy macie w szkole zajęcia na temat ochrony środowiska? Tak. Mamy, prawda? Na przeróżnych przedmiotach, nawet na lekcji muzyki uczymy się piosenek o ochronie środowiska, o tym, jak przyroda jest dla nas ważna. Także myślę, że te tematy ekologiczne, przyrodnicze są wplatane w bardzo wiele dziedzin naszej nauki szkolnej, prawda?
Tak.
A jak wy dbacie o przyrodę na co dzień?
No, czasami... Yy, no, No i zbieramy makulaturę i różne inne takie rzeczy.
W szkole zbieramy nakrętki.
A czy przyroda jest ważna dla ciebie?
Tak, dla mnie jest bardzo ważna przyroda.
Dlaczego?
Dlatego, bo y, jakby nie było przyrody, to by tlenu nie było, nic.
Świeżego powietrza.
A